W moich oczach TV. Teraz przetestujemy piwo Faktoria Winchester Imperialny IPA 18,1 WAG, alkohol 8,4 IBU, 100 plus, słody pilzneński, karmelowe cukier, chmiele Tomahawk, Simcoe, Cascade, Citra, Centennial, drożdże US 05. Dobra, jest ostre IBU, czyli to piwo będzie gorzkie. Bałem się tego spróbować, mam to już dłuższy czas w lodówce. Pachnie ładnie chmielami, natomiast no, spodziewam się hardkoru. O ile ja pijam piwa kraftowe, o tyle powyżej 80 IBU raczej nie. Zobaczymy. To ma ponad 100 IBU, czyli powinien być hardcore rzeczywiście. Ostra gorycz. Dobra. Piana bardzo ładna, jak widzicie, małe pęcherzyki, nabita. Pachnie karmelem. Piwo ciemnobursztynowe, ale raczej bardziej ciemne. Oczywiście najbardziej czuję karmel, za którym nie przepadam, ale to nic nie znaczy, to jest tylko mój węch. Zresztą już po którymś piwie. Więc tak. Dominuje według mnie karmel. Natomiast bierzemy łyka. Na początku czujemy lekkość, później delikatną goryczkę. Później wchodzi ta mocniejsza gorycz, tak jak teraz. Ale po niej wchodzi ten karmel i te chmiele. I rzeczywiście pomimo ponad 100 IBU to piwo jest bardzo w porządku. Na pewno nie należy go pić jako pierwszego danego dnia, tylko jak macie jakieś tam apy czy inne rzeczy, najpierw to należy wypić. Natomiast to piwo jako późniejsze rzeczywiście fajnie wchodzi. Nie wiem, jakby weszło jako pierwsze, na ile hardkorowo, natomiast jeśli już troszeczkę przyzwyczaicie swój smak do goryczy, to jako któreś z rzędów wchodzi naprawdę dobrze. Szczerze mówiąc, bałem się tego piwa, bo 100 IBU to jest sporo, ale rzeczywiście ta duża goryczka fajnie wchodzi na koniec i jest to zupełnie pijalne. To nie to, że jest to piwo super gorzkie, że nie da rady go wypić, tylko naprawdę fajnie wchodzi. Także polecam Faktorię.
Polecam to piwo. No i zdecydowanie warto, żebyście je spróbowali, tylko sugeruję nie na pierwsze, tylko na, nie wiem, drugie, trzecie. Także polećcie ten film, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i trzymajcie się.